Spróbuję odczepić ten pierwszy pojazd z konwoju i nim, nim uciekniemy.
Teraz?
No.
Pierdolnięty.
YOLO, YOLO, YOLO. Spokojnie, jestem w Hunterze, jestem w Hunterze, nic mi nie jest.
Kur...
E, Hull, engine, fuel, wheels. Wszystko uszkodzone ma.
Dziwisz się? Po tej eksplozji teraz wyjebało mu tylne koła.
Aha, a wcześniej był na chodzie, tak?
Tak.
Czyli trochę nie, zdo nie zdążyłem, ale widziałeś, jak wsiadłem.
<laughs> Masakra, ja mam to nagrane.
<laughs> Weź, to trzeba zaploadować. <laughs> Jeszcze patrz, jeszcze patrz, jak wyglądam do tego bandana czadersko.
<laughs> Wrzucę to.
<laughs> YOLO, YOLO, YOLO. <laughs> Tytuł filmu będzie YOLO, YOLO, YOLO.
Jak jasno teraz.
Spokojnie, I got this, I get this. Już obmalowany.